Czy wiesz, że w Polsce może niedługo pojawić się nowe świadczenie 500+ dla małżeństw? Projekt, który jeszcze rok temu wydawał się zapomniany, wraca do Senatu i znów wywołuje ogromne emocje. Dla jednych to piękny gest, docenienie ludzi, którzy przez dziesięciolecia trwali razem mimo trudów życia. Dla innych kolejny kosztowny pomysł, który zamiast realnie pomagać rodzinom, stanie się tylko symbolem politycznym. Jedno jest pewne. Jeśli ustawa wejdzie w życie, może kosztować budżet państwa nawet 6 miliardów złotych rocznie. A więc kto naprawdę na tym skorzysta, a kto zapłaci cenę tego projektu? W Polsce idea nagradzania długoletnich małżeństw nie jest nowa. Od lat w wielu gminach i miastach organizowane są symboliczne uroczystości dla par obchodzących złote gody, czyli 50-lecie wspólnego życia. Tym razem jednak chodzi nie o medal czy gratulacje, ale o konkretne pieniądze, 500 złotych miesięcznie, dla małżeństw, które są razem co najmniej 40 lat i nadal prowadzą wspólne gospodarstwo domowe. Autorzy projektu przekonują, że to nie tylko forma uznania, ale również sposób na wzmacnianie więzi społecznych i rodzinnych. Ich zdaniem w czasach, gdy rośnie liczba rozwodów, a coraz więcej młodych ludzi unika formalizowania związków, takie rozwiązanie mogłoby przypomnieć o wartości trwałości, lojalności i wzajemnego wsparcia. Projekt 500+ dla małżeństw pojawił się po raz pierwszy w 2024 roku jako inicjatywa obywatelska. Trafił do Senatu i został skierowany do Komisji Petycji. Po wstępnej analizie skutków finansowych i prawnych pracę nad nim jednak wstrzymano. Wtedy wydawało się, że pomysł przepadł. Ale teraz, po roku ciszy, wraca z nową siłą. W listopadzie 2025 roku Senacka Komisja ponownie się nim zajmie. Jeśli otrzyma pozytywną opinię, może trafić do Sejmu jeszcze w tej kadencji, co otworzyłoby drogę do jego przyjęcia. Założenia projektu są proste. Świadczenie miałoby przysługiwać parom, które mają przynajmniej 40 lat wspólnego stażu małżeńskiego, mieszkają razem i nie korzystają z innych dodatków finansowych. Z pozoru to bardzo wąska grupa, ale w rzeczywistości takich par w Polsce jest kilkaset tysięcy. Większość z nich to seniorzy, często emeryci, którzy wspólnie przeżyli całe dorosłe życie. Dla wielu z nich dodatkowe 500 zł miesięcznie mogłoby być realnym wsparciem w codziennych wydatkach na leki, rachunki czy podstawowe potrzeby. Jednak ekonomiczna strona tego projektu budzi spore kontrowersje. Według wyliczeń Senackiego Biura Legislacyjnego koszt programu mógłby wynieść od 3 do nawet 6 miliardów złotych rocznie, w zależności od liczby beneficjentów. W czasach, gdy państwo już wydaje ponad 80 miliardów złotych rocznie na różnego rodzaju świadczenia socjalne, w tym program 800+, dopłaty mieszkaniowe czy wsparcie dla rodzin, pojawia się pytanie, skąd wziąć kolejne miliardy. Część senatorów i ekonomistów twierdzi, że taki program, choć pięknie brzmi w przekazie, jest finansowo ryzykowny. Polska gospodarka zmaga się z deficytem budżetowym, a wydatki publiczne wciąż rosną. Jeśli dodamy do tego 6 miliardów złotych rocznie na 500+ dla małżeństw, to trzeba będzie te pieniądze skądś zabrać, najczęściej z innych programów lub z przyszłych podatków. To dlatego przeciwnicy projektu mówią wprost: to nie jest wsparcie prorodzinne, tylko polityczny gest, który nie rozwiąże żadnego realnego problemu. Z drugiej strony zwolennicy pomysłu przekonują, że nie można wszystkiego mierzyć tylko ekonomicznie. Według nich program ma przede wszystkim wartość symboliczną. To sposób na okazanie szacunku dla ludzi, którzy przez dekady byli razem, często w trudnych warunkach, i stworzyli stabilne rodziny. W społeczeństwie, gdzie coraz częściej mówi się o kryzysie relacji, samotności i braku więzi, taki gest może mieć znaczenie większe niż pieniądze. W wielu krajach europejskich istnieją podobne formy wsparcia lub nagradzania długoletnich małżeństw w formie dodatków, ulg podatkowych lub specjalnych świadczeń. Ale nawet wśród tych, którzy popierają ideę, pojawiają się pytania, czy 500 zł miesięcznie faktycznie wzmocni rodziny, czy będzie tylko symbolicznym dodatkiem? I czy to sprawiedliwe, że pomoc trafi wyłącznie do małżeństw formalnych, a nie do osób żyjących w związkach nieformalnych, które również wspólnie budują życie i rodzinę? To właśnie te wątpliwości sprawiają, że projekt budzi tak wiele emocji. Eksperci rynku pracy i demografii podkreślają, że program nie rozwiąże problemów, z którymi Polska mierzy się od lat, czyli spadku liczby urodzeń, starzenia się społeczeństwa i malejącej liczby osób w wieku produkcyjnym. 500+ dla małżeństw nie wpłynie na decyzję młodych ludzi o zakładaniu rodziny, bo dotyczy tylko seniorów. To raczej nagroda niż inwestycja w przyszłość. Dlatego ekonomiści sugerują, że jeśli rząd chce wspierać rodziny i poprawić demografię, powinien inwestować w dostęp do mieszkań, żłobków, przedszkoli i lepsze warunki pracy dla rodziców. Wtedy młodzi ludzie mieliby realną motywację, by zakładać rodziny, a nie tylko obserwować, jak starsze pokolenie dostaje kolejne dodatki. Z drugiej strony nie można ignorować faktu, że wiele starszych małżeństw w Polsce żyje na granicy ubóstwa. Ich wspólne dochody często nie przekraczają 2000 zł miesięcznie. Dla takich osób dodatkowe 500 zł może oznaczać realną poprawę jakości życia. I właśnie w tym miejscu pojawia się dylemat. Czy ten projekt jest gestem politycznym, czy jednak pomocą socjalną? Bo choć dla budżetu państwa to kilka miliardów złotych, dla starszego małżeństwa to dodatkowe pieniądze na leki, opał czy wizyty lekarskie. W debacie publicznej pojawia się też inny, bardziej społeczny argument. W czasach, gdy coraz więcej małżeństw się rozpada, a statystyki rozwodów rosną, taki program może mieć też wymiar symboliczny. To sygnał, że państwo docenia stabilność, lojalność i wspólne życie.
Że warto być razem, nie tylko z miłości, ale też z przekonania, że społeczeństwo wspiera takie postawy. To oczywiście nie przekona nikogo, by pozostał w trudnym związku dla pieniędzy, ale może stanowić pewne uznanie dla tych, którzy przez lata wspólnie budowali swoje życie. Na razie jednak nie wiadomo, czy projekt ma realne szanse na wejście w życie. Rząd oficjalnie nie popiera tej inicjatywy, a w Senacie trwają dyskusje nad jej skutkami finansowymi. Komisja ma powrócić do tematu w listopadzie 2025 roku i zdecydować, czy skierować projekt do dalszych prac legislacyjnych. Jeśli zyska on poparcie większości senatorów, może trafić do Sejmu jeszcze w tej kadencji. Ale to dopiero początek długiej drogi, bo każda ustawa dotycząca świadczeń społecznych wymaga precyzyjnych analiz, a także zapewnienia źródeł finansowania. Niezależnie od decyzji polityków, jedno jest pewne. Dyskusja o 500+ dla małżeństw otworzyła znacznie szerszy temat. Bo za tym pomysłem kryje się pytanie o to, jak państwo powinno doceniać swoich obywateli i jakie wartości chce wspierać. Czy ma to być tylko wsparcie dla rodzin wychowujących dzieci, czy również docenienie tych, którzy przez lata tworzyli stabilne, trwałe związki? Czy pieniądze z budżetu powinny trafiać do seniorów jako symbol wdzięczności, czy raczej do młodych, by zachęcać ich do zakładania rodzin? To pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi, ale które coraz częściej pojawiają się w publicznej debacie. Bo w gruncie rzeczy ten projekt mówi coś więcej niż tylko o 500 zł miesięcznie. To dyskusja o wartościach, które chcemy jako społeczeństwo wspierać. O tym, jak rozumiemy rodzinę, małżeństwo i odpowiedzialność. I choć kwota wydaje się niewielka, to symbolika jest ogromna. Bo jeśli państwo zaczyna nagradzać za wspólne życie, to znaczy, że próbuje na nowo zdefiniować, co znaczy być razem, nie tylko prywatnie, ale też społecznie. Warto więc uważnie śledzić, co wydarzy się w Senacie w najbliższych tygodniach. Bo choć projekt 500+ dla małżeństw może wydawać się tylko jednym z wielu pomysłów, to jego konsekwencje mogą być znacznie większe, niż się wydaje. I być może wkrótce okaże się, że to właśnie on stanie się początkiem nowej